Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z The Elder Scrolls 4 Oblivion. Wersja zremasterowana, zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek i zapraszam też oczywiście do linków w opisie. Między odcineczkami oczywiście, tak jak mówiłem, sobie posprzedawałem itemki, te, które mi nie były potrzebne, więc oczywiście standardowo mamy malutki udźwig. Strzały mamy? Mamy. Dobra, to sobie wybierzmy jeszcze pod trójeczką strzały. I możemy lecieć dalej w kierunku naszego niebieskiego znacznika. Po drodze robiąc jakieś tam dodatkowe miejscówki, zwiedzać i tak dalej. Oho. I teraz ciekawostka, moi mili państwo. Te portale, z tego co się dowiedziałem, respawnują się randomowo. Ale w momencie, w którym weźmiemy i zamkniemy 50 takich portali, paszcza pantery. No najpierw portal. W momencie, w którym zamkniemy 50 takich portali, to kolejne już się nie pojawią, plus jeszcze 10, które mamy do zrobienia z misji fabularnej. Więc włazimy do tych wrót, zamykamy to w cholerę i ogólnie będziemy to robili jak najszybciej, żeby tracić na to czasu. Dobra, tu musimy się przedostać. Musimy się dostać do głównej wieży. Ciekawe, po co mu srebrny nożyk.
Ok. Ziomek, uspokój się. Po tym moście do tego i stamtąd tam. Ogólnie te portale w środku wszystkie wyglądają inaczej, bo chyba na tych jest 30 różnych jakby ułożeń ich w środku. No i niestety, tak jak mówię, one się respawnują w randomowych miejscach. No już jesteśmy w głównej wieży. To nie, jak ja mam teraz tu wejść na górę jeszcze bardziej. Jesteśmy w stanie jakoś tutaj. Jesteśmy. No i bailando. Tędy pójdę do góry. Chyba będzie zmienić te strzały na mocniejsze.
Aha, to jest do głównej sali Cytadeli, ale idę w górę, no to akurat git. Okej. Dobra, jestem coraz wyżej, to najważniejsze. Najważniejsze, że coraz wyżej. Spoko jest to widzenie. W portalu się bardzo przydaje. Bardzo się przydaje. Nie musimy się przejmować, że nas ktoś wykryje, tylko sobie po prostu patrzymy. Gdzie jest coś niebieskiego? Kurwa. Tam wystarczy strzelić. Nad nami jest jeszcze ziomeczek. Nawet dwóch. No i git. Wszyscy.
Nie wiem, czy 93 udźwigu mi za tyle golda zadowoli, bo i tak potem jak go sprzedam, to i tak za 2200. Bez sensu, żeby to nieść. Najważniejsze, że portal z głowy. Można iść dalej w kierunku niebieskiego znacznika na mapie. Uczeń akrobatyki może zrobić szybki unik w bok. No i dobra. Po portalu. Stamtąd przyszliśmy. Tam idziemy, ale jeszcze tu jest paszcza pantery. Statek. Co tu się podziało? Krabuś, co tu robisz? Ile wrót już zamknąłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O jest. 14 dopiero, łącznie mam ich 50 zamknąć, to ci wiemy. 50 mam ich normalnie zamknąć, jeszcze 10 z fabularnej misji, więc w ogóle będzie ciekawie. Dobra, ogólnie to tak, idę se tu, no to już bym doszedł se tutaj. Z tym niebieskim znacznikiem tego miasta. Jakoś zawędrował sobie. Czemu ty mnie bijesz? Czy te dwie srebrne strzały w niemu... Aha, bo to był bandyta. Dziary napój ryja. O, kolejny z ognikiem zasuwa. Nie ma. Kurier ucieka, gdzie pieprz rośnie. <laughs> Okej.
Jałowa kopalnia. Mamy w końcu jakąś lokację. To jest podwójny ten miecz z dwoma tymi. Dwuręczny w sensie. Tutaj grzyby. Stalowa strzała. To jest ta, którą ja potrzebuję. Nie, ja potrzebuję srebrną. Teraz jeszcze mi się nabije na tym. No właśnie. <laughs> Level. <laughs> Muszę z tym grać teraz. Bo nie mogę na łuk zmienić. Jakiś biedny ten goblin. Jak ciężki pancerz mi wzrósł, jak ja nie mam ciężkiego pancerza założonego? Może to przez tą broń. Okej. O kurwa, jaki kostur zadycha. Udźwigu.
Idziemy dalej. O! A miałem potionów też nie zbierać. Czyżby tu wszystko? Tak. Czyściutko. Wychodzimy. Okej. Mamy iść tam, ale tu mamy karczmę, pijany smok i Atatar. To najpierw na Atatar. To najpierw na Atatar pójdziemy. Dobra. No, lokacja podobna jak do poprzednich. Niektórych już przynajmniej. Jak te szczury zginęły. Kurde, bym go z łuku ściągnął, ale musiałbym poczekać. Chwilę. I to zajdzie. To chciałem użyć. Jak on nie dostał? Okej. No, bo bym tu nie wszedł potem. Tak łatwo. A ziomek by mnie napieprzał z góry. O, jebaniutki, jaki mocny. Czarna tarcza.
Zmieniamy. Są przejścia na górze. Idziemy dalej. Mordo.
What's that?
It's dead. Kurwa, gdzie ja mam iść? Znowu jest pierdyliard korytarzy różnych. Tu jest kolejny jakiś. To jest na szczęście zamknięte. Dobra, jakiś przycisk do wciśnięcia. No nie widzę. Dobra, no jedyne przejście jest tutaj. Myślę. Tam. Tu jest przycisk do wciśnięcia. To otworzy nam to przejście. Ale tam nam nic nie zmieni, nie? Ta nie podnosiły się. Dobra. Coś łazi. Jebło. Tak w sumie.
Tu jest jeszcze podane. Okej. Były opcje górą, dołem. Okej. No chyba, że tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Dobra, no to tutaj tym przejściem do góry i pewnie wyjdziemy na górze tutaj. Okej. Okej. Tam jest jeszcze dalej wejście, tak?
Damn rats. Always skirting around.
To jest kolejne przejście, którym jak pójdę, to nie odkryję całości terenu. Ja pierdolę, jaki ten kompleks jest złożony. Grosz do grosza, będzie kokosza.
No jak tu mi nie wskoczy level, na czymś to się wkurza. Się wkurzyłem. Że tu nic nie ma. Więcej. Ani przeciwnika, ani nic. Nie ma. Jeszcze trochę czasu mamy. Okej, to my jesteśmy teraz tu na dole? Tak. Dobra. Tu dwóch gości gdzieś ściągnąłem. Się otwiera gdzie indziej. To najmniej ważne już w tej chwili, gdzie się otwiera. Bo tu wszystko sprawdziliśmy. No, wszystko tu sprawdzone. Ewentualnie środek jest niesprawdzony. I tu jakbyśmy poszli. Ale to można zrobić bardzo prostym sposobem. Nie ma. Dobra, lecimy na górę. I te dwie lokacje sprawdzone. Wyszliśmy na tamtą trzecią. Tak, okej. Czyli teraz cały czas prosto i tam po prawej coś jeszcze będzie. Się wystraszyłem, kurwa. Okej, no i to się podniosło teraz, bo ten blok wcisnąłem.
Dobra, teraz wyjście było za nami, nie? Tak. To też mamy z głowy. Okej, czy tutaj jeszcze jakiś korytarz został? Nie. Czyli całość zrobiona. No i pięknie. Wręcz bym powiedział, że nawet idealnie, bo dobijamy do 30 minut, więc... Pa, jaki kurwa speedrun. Hopie. Nawet mnie jeden topór nie dziabnął. No i git. Jesteśmy na powierzchni. A tatar skończony. Karczma pijany smok. Lecimy. Na szybkości tam jeszcze dotrę. I tutaj zakończymy ten odcinek. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek, wbijaj do linku w opisie i miłego popołudnia. Cześć.